Jesteśmy właśnie w psychiatryku i właśnie będziemy szukać duchów i się na pewno zastanawiamy w gacie.
Tak będzie.
Jeżeli... O kurwa.
Nikt nie wziął klucza.
Siema.
Ej!
To...
Witaj, Ziele.
Nie zapalajcie światła, bo to...
Siema.
Halo.
Many.
A, wygrać teraz, no,
Jezu, jakie echo.
No idź.
no.
No dokładnie.
Chodźcie na korytarz.
Mamy, mamy, chodźcie. O, widzę was, widziałem was, widziałem latarkę. Widzę latarkę, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
To jest pięć stopni.
No. Chodźcie!
Nie? Gdzie?
Tu! Do przodu!
Tu, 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 tu. Tutaj.
sto procent.
Z kiedy to jest pięć stopni gdzieś.
A bo on będzie przychodził, ale tu jest dużo powietrza. Możemy się schować jakiś.
Albo tutaj na przykład. Co jest?
Ja pierd... A to się schowamy w jednym.
Albo przy tych drzwiach.
No, ta, ta. I tu się postawi te wszystkie e, motion sensory.
No, po, tak po bokach. Dobra.
Mamy zdjęcie na...
To lecimy, chodźcie.
Zapamiętajcie tą miejscówkę jakoś.
W tamtą stronę poszło, bo jest wejście.
To chodźcie tutaj i w lewo teraz. Ziele tu. Tu, tu i w lewo.
Tu chyba, no, no.
Tu i w lewo.
Jest tu światło? Nie ma. O Jezu, czekaj.
No w tym nie ma raczej.
Niech to, zosta, niech zostaną tu dwie osoby, zostaną dwie osoby. Muszę zobaczyć, czy to światło działa. Idźcie tam, niech to tam zostanie. Zielka i Dawid, idźcie tam.
Dobra, łatwo z nimi. Łatwo z nimi.
Mhm, fajnie. Fajnie, ziele, powiem ci. Wykorzystywanie jak zawsze.
Jakby co, jak my dojdziemy do... Dojdziemy do ten, ee, wiecie tam, tam do recepcji, to wam po, to kliknę kilka guzików, zobaczymy, który się świeci.
To aż tak daleko jest światło, chyba was głowa boli.
Już jestem, zobaczcie. Mówcie, który jest dobry.
No. No dupa. O, to, to, to będzie idealne.
Ten duch nie jest aktywny, dużo.
Weź ziele, zrób te drzwi. Ogarnij. Bierz motion sensory. Albo glustickę, glustickę, glusticka. Nie, bo ja bym go, dał go z każdej strony.
Chyba nie. No nie, jak mamy, maksymalnie są dwa, a były dwa, no to wiesz.
Na tym cieniu.
Zrób drzwi, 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 drzwi na początku. Jezu, czekaj na mnie. Ej, to nawet blisko mamy tego ducha. No dupa nie powiem.
Co?
Nie.
Gotowa.
No i łatwo.
Ta mozzarella z, z tym serem jest zajebista. Znaczy, z pomidorem.
Jest kolego.
<laughs> Czekaj, bo ja chyba... Czekaj, bo ja będę mieć ma chwilę Z W. Daj mi chwilę. Więc idę do wana. Takie szybkie Z W tylko. Więc idę do wana sobie. O, widzę, że Stynek idzie ze mną. <laughs>
Coś tu biega.
No i łatwo. Dobra, teraz Z W.
No.
Młodzieżowe pajaco. Młodzieżowe pajaco.
One są, one są bardziej poturbowane teraz niż były wcześniej.
Ej, many. E. Halo.
Co? Co, co, co?
Yy, chcecie tego? Technika Discorda? Żeby ogarniać tych downów, co ten, co wywalają i tak dalej.
Nie wiem. Mogę.
No dobra.
Dobra, jestem.
Siema. Ale co? Dobra, ej Menele, macie wbić tutaj na Discorda, no bo przecież Zelkę po pierwsze, e, no że słychać was ten, ale wy go nie słyszycie, bo on przecież nie może <laughs> gadać przez tego.
No.
I mówi, że macie wbić tu. Sam...
No nie.
Stynek, Stynek wbijaj. A Stynek, chłop to był na jakiejś czwórce. Glowsticka, ja biorę glowsticka.
Ja wziąłem M-Freeder i, apar- e, i e, wideo.
Ale czekajcie, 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 czekajcie. Czekajcie. Dziękuję. A ja mam glowsticka. No jest. Glowsticka tam w wannej będziemy widzieć jego kroki. S. Przydałby się cztery glowsticki z każdej strony. Ale nie można aż tyle walnąć, smutno mi.
Można mieć po prostu lamp, ten, latarkę.
Glowsticki są zajebiste. No to też.
Co jest? Ej!
<laughs> O, co sobie utknął.
Ej, aaa!
<laughs> No to.
Ej, many. Yy, ratujcie, co? No nie, bo coś tam.
Tak, nie.
Miałem bicie serca, nie?
Ja M-Freeder zapomniałem postawić.
Dobra. Idę z zielkę. Czekaj.
Co tu się robi?
Okej.
Syn, gdzie jesteś?
No tak. Wiesz co?
Syn!
Wiesz co, ja trochę źle postawiłem tą sól, bo nadałem ją przy drzwiach, a mogłem dać tak, tak wokół tych, po dwa z każdej strony. To tak, M-Freeder pierwszy będzie tutaj, a drugi przy tej ścianie.
Ej, bo syna w wanie nie ma. Syn, gdzie ty jesteś w wanie? A tutaj jesteś. Okej.
Chyba nie mamy drugiego.
Weź tak, tak, do rogu i całkowicie na dół i kuchni.
To ja nie wiem.
Tak, zobacz, ale zobacz, pokaż.
<laughs>
Biorę notatnik drugi jak coś.
Ej, weź coś iść po człowieku, że
Zielona dziewiątka, dziewiątka, zielona! Zielona dziewiątka!
Gdyby była dziewiątka, to by
Uciekaj, uciekaj, dziewiątka!
Debil.
Dziesiątka!
Zielka, spokojnie, nie ma dziewiątki.
Jest piątka, gościu, piątka! Jest piątka teraz aktualnie.
<laughs> Będziesz wciskać. Jezu, grzebiecie.
Ej,
Tak jest spokojnie, tak mi się wydaje, nie?
Ej, nie mam zapalić to.
No nie.
No to nie mam jak to sprawdzić.
Mać dana. Mać dana, mać dana.
<laughs> Synek sobie poszedł, to nie będzie teraz słyszeć. Dobra, wrócę tyle.
Nie, musiałem się sprawdzić.
Dobra, chodźcie, lecimy.
Na młodzież.
Ale czy ja nie mogę być na samym końcu, tylko na środku?
Czekajcie na mnie, many.
Co wy robicie?
Dziękuję. Myślałem, że światło nie ma, ten wyłączył menu.
No bo wyłączył chyba. Nie, dobra.
Nie, nie wyłączy, po prostu za nami ten tam ziele zgasił.
No pewnie z drugiej strony będzie chodzić też. Dobra, jak coś to otwieram te drzwi, nie?
To ja bym znalazł otwar... Otwieram, ja otwieram, otwieram. A wiecie, on może tam, dobra, to tak będziemy mieli. O Jezu, e, kto zgasi światło?
Ja nie.
Przecież jest zapalone.
Trzeba zgasić światło, żeby nie zgadać.
Aha.
Ja pi...
O!
Wow.
Łatwo. Mamy dwa, trzy, jeden tylko.
Ale co, glow sticky? E, ktoś nie widział drugiego po prostu.
Jo.
Drugi jest w wanie.
A, dobra. To niech ktoś, nie wiem, Stynek, chodź ze mną.
Ryś! Dobra, idziemy. Chodź, ale idziemy po glow sticka. No Jezu!
Dawid, zostań ze mną.
Nie! Dupa, nie uciekniemy, zdechniemy, ale te cztery będziemy naciskać. Nie no, nie naciskamy ale F cztery. Dupa niełatwo zabije nas, wejdzie sobie tylko do nas, zdechniemy. Jak zdech pies zrobimy i koniec będzie. Twój stary już zrobił zdech pies. Chyba ci głowa boli. Dobra. No to ma być zero. Chyba ci go, chyba go coś i boli. <laughs> Chyba go coś boli. Aha, dobra.
Już się obstrałem. Już się obstrałem.
<laughs> Łatwy termometr. Oni. I oni. A ja oni chyba nie kojarzę. No jest ten duch oni. Tak? A to nie kojarzę przynajmniej.
Eee,
A bo ja nigdy nie zaznaczałem tego ducha.
dobra, spadło na zero, na zero spadło.
Halo.
Chodźcie, a nie Menelice.
Wytyfy.
Widzicie tu?
Dobra.
Co? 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 Co?
<laughs> Co to było?
Masz tam, masz.
Nie, nie, był obok mnie, był obok mnie, ja to spierdalam, nara.
Chyba ja, chyba ja. Bo ja misklikuję cały czas.
Jesteś tu? Powiedz coś. Jak stary <laughs> jesteś?
Jak coś to ona się nazywa...
Ile masz lat?
Donna to jest, Donna. Coś w tym stylu. Donna Wilson? Nie wiem.
Don, Don, Don Wilson, how old are you?
Ale po polsku!
To nie wiem, czy po polsku, czy po, po angielsku, panie Maja.
Ty ponieważ, a ty po polsku. <laughs>
Are you here?
Dobra, chodzimy tak.
Czy jesteś w pobliżu? Daj nam znak. Chcesz nas skrzywdzić? Jesteś tu? Pokaż się. A wiecie co robimy? Patrz, nie tylko zostanie z tym duchem, a my idziemy na chwilę do tego, bo tego, do tego salonu i zobaczymy, czy on nas, go zaatakuje. Bo to może być, że to jest Sade. Zostajesz tam na chwilę, zostajesz tam. My musimy sprawdzić, czy ten duch lubi samotnych. A on lubi samotnych, teraz gadaj do niej, gadaj, gadaj do niej, gadaj do niej. A, bez kitu.
<laughs> Co za idiota, nie? Co za pajac!
Nie no, amator dwa I Q.
Nie, dobra. Co za amator.
Amator dwa I Q.
Co za amator. Co za amator. O Boże. To ja jestem psychiatryk, ty.
No chodź się mówić.
No dobra, Rysiu, ty idź. Ty idź.
Nie, nie idę, nie mam psy.
Dobra, to Dawid, Dawid.
Chyba cię głowa boli.
Ja już umarłem.
Chyba cię głowa boli.
Ja już umarłem. To czekaj, chodź dwie osoby. Wy tu zostańcie.
Nie, we trzech dawajcie.
Jesteś tu? Pokaż się.
Ja nie chcę tam być sam.
<laughs> Down.
Wolę być tu z wami.
Bez kitu.
Tym bardziej ze Stynkiem, chłopie. On naciśnie Alt F cztery i zginę. Tak będzie.
Jesteś tu?
Chłopco tu siedzi już.
Ale weźcie miejcie otwarte drzwi w razie co. Bo się teraz poświęcę w tym momencie.
Nie.
To idź sam teraz, skoro taki mądry. Dawaj, nie masz psychy. Dawaj, robisz to.
Nie. No nie. No nie, psy.
Masz dawno.
Ej, tam drzwi były otwarte, czy, czy one się dopiero otworzyły?
Jesteś tu?
Jaki zielka.
Co jest? Dobra, nie wiem, on ma wylew ten, ten duch.
Jesteś tu?
Pokaż się.
Nie, nie stać na aparat.
How old are you? Do you hear me?
Ale po polsku.
Tu.
Hopę.
Dobra. Jesteś tu? Powiedz coś. Ile masz lat? Jesteś tu? Powiedz cokolwiek.
Chłopco z krucyfiksem trzymałem się za nara.
Ja to...
Powiedz coś.
Ej, gdzie wy jesteście?
Oni poszli po samym korytarz chodzić.
Jesteś...
Ile masz lat? Powiedz coś.
Cicho.
Kolenda!
Jak?
Kolenda.
Kolenda!
O, kolenda. O.
Ale ten duch ma wylew totalnie.
Plus jeden.
Ja tak się kojarzy, że pod nami na pewno.
Wszyscy razem idziemy. Wszyscy razem idziemy.
Jak mi psycha nie siadnie, to ok.
Ej, właśnie, weźcie tabletki tu przynieście.
Pokaż się.
Jesteś tu?
Wyzywałem go. Trzy, cztery, wyzywałem go. Szmato, pokaż się, kurwa. Grubasie, ty jesteś brzydki. Pokaż się.
Han.
Jezu.
Ale gównięty hunt był. Możecie wychodzić, downy. Jezu, downy, Jezu. On nawet, on nawet nas nie atakuje.
Ej, chowajmy się w tym, w tym samym pomieszczeniu, a nie pierdolicie.
Han.
<laughs> No lewo może być, uważajcie.
Słyszę go.
Był.
Rzuciłem krucyfiksa na nią.
Dobra, jest. Był krucyfiks, działa.
Dobra.
Ej, ale to on zabija, czy co to jest?
Ej. Ej, ale my mamy... No to jest dziecko, my mamy tylko jedno zdjęcie do zrobienia, to debile.
<laughs> Pokaż to, pokaż to!
Kliknijcie J.
Pokaż!
Ja wiem, no bo ono znika, tylko to wiemy.
Nie no, debile.
To jest dziecko, chłopie. Wiesz, my mieliśmy, my mieliśmy w salonie z, z Dawidem i z tem, z Tynkiem, co nie? I ten duch, my sobie staliśmy tam przy kanapie i ten duch patrzy na nas, kiedy my na niego patrzymy, to jest kuca i do nas przybiegnie, przybiega.
To, to jest głośne, nie?
Ale my naprawdę mamy jedno zdjęcie, ja pierdolę, ale dawno z was. No właśnie wiem.
No ja.
Każdy ma jedno zdjęcie. O!
Hunt.
Podniosłem go, proszę powiedzieć. Podniosłem krucyfiks.
Nic nie zrobiłem.
Są twoje plecy na mnie.
Tej, ale tej pieczary tu nie ma.
Wytyfy, dzięki mnie rzuciłem krucyfiksa. Przeżyliśmy S.
Da, czy, no.
Mój zadziałał.
Pokaż się, duchu. Masz... Nie masz psychy.
Jest już.
Jest hunt.
Hunt.
Na prawo. Nie, tam nie, tam go nie ma, tutaj. Kurwa! Pierdalać!
Dobra, co to było, ty? Ale zdjęcie się nie da tu zrobić.
O Jezu!
Ja pier...
Dobra.
Dobra, wracamy już.
Wracamy.
Do skitu.
Plus jeden. Ale ta prędkość to jest...
Nie, dobrze idziemy, teraz w lewo. No brawo. Dawaj huntę teraz, w tym momencie, kiedy idziemy, dawaj huntę, dawaj huntę, dawaj huntę.
No jest hunt.
Chyba tego chyba nie.
Drzwi są zamknięte.
Dobra, łatwo. Dawaj do siebie Krucyfiksa.
Ziele, chowamy się w prawo. W prawo! Same. Nie no, my zginiemy.
No koniec, chodź.
Mówiłem. E, zgin.
Dobra, idziemy. Mamy down.
E, mamy zdjęcie.
Nic nie mamy! Nic ze zdjęć nie mamy przydatnego. Zdjęcia w ogóle nie są przydatne aktualnie nam.
Zamknij łeb.